Botoks, dzień 71. Masaż twarzy po botoksie. Kiedy i jak? Bezpośrednio po zabiegu z botoksem nie zaleca się masowania ani intensywnego dotykania twarzy w obszarach poddanych iniekcjom. Przez pierwsze 24 do 48 godzin należy unikać wszelkich manipulacji, które mogłyby spowodować przemieszczenie toksyny do sąsiednich mięśni. Mogłoby to skutkować niepożądanymi efektami, takimi jak opadanie powieki czy asymetria. Po upływie zalecanego przez lekarza czasu, zazwyczaj 24 do 48 godzin, delikatne masaże twarzy, np. wykonywane podczas codziennej pielęgnacji, są zazwyczaj bezpieczne. Ważne, by nie były to intensywne zabiegi uciskowe, a raczej łagodne rozprowadzanie kosmetyków. Co więcej, istnieją specjalistyczne masaże limfatyczne, które można włączyć do rutyny po pewnym czasie od zabiegu, zawsze po konsultacji z lekarzem, aby wspomóc drenaż limfatyczny i ogólną kondycję skóry. Kluczowe jest przestrzeganie zaleceń lekarza medycyny estetycznej, który wykonał zabieg.